Kiedy mam napad, czasem mam świadomość, a czasem nie mam. Zazwyczaj tą świadomość mam i to są, ostatnio są to krótkie napady i są dosłownie ułamki sekund, delikatne takie drgnięcia, skurcze mięśni. Wcześniej były to takie mocniejsze napady, tak zaczynały się od lewej ręki, od palca wskazującego i szło to przez pulsowanie, wyginanie palca w drugą stronę, takie uczucie, jakby stawy wykręcało w drugą stronę, wykręcanie, jakby ktoś paznokcie wyrywał, rwał te mięśnie. No, taki niesamowity ból, takie tortury po prostu na żywca. I tak potrafiło być na przykład co 15 minut. Co, nie wiem, krtani mnie dusiło, tak? I też aż prowadziłam sobie takie statystyki, bo to był moment, kiedy tych napadów było, można było liczyć setkami. Kilka miesięcy było ich setki, więc zaczęłam sobie prowadzić takie statystyki. Znaczy dzienniczek napadów musi każdy prowadzić, ale już zapisywałam je, co ile ja mam te napady. Wychodziło co 15 minut w pewnym momencie. Ale taki był poziom lęku, dochodziło do tego, że myślę, no Boże święty, no uduszę się, tak? I zaczyna się od palca lewej ręki, tak? Przechodzi na policzek, gdzieś tutaj policzek taki jakiś dziwny, tak? Jakby przez rękę przychodzi mi arbuz i kolejny arbuz i kolejny i to pod skórą idzie i tak pulsuje, nie pulsuje. W obecnym momencie to jest takie wspomnienie, mam nadzieję, że nie wróci, że nie dojdzie do tego, bo to jest ustawione już lekowo, ale i tak się całkiem lekko, powiedzmy, czy lekko, nie lekko, ale można o tym opowiedzieć, tak? Ale wtedy to było takie, no ciężkie, no bo to się czuło, po prostu to się czuło.
I tak pulsująco, pulsująco. I to wracało, ten arbuz wracał i jak wchodził przez ten palec, to wypływałam go jakby po prostu przez ten policzek, tak? I to na przykład taki był typ napadu. Myśli się tylko o tym, żeby to piekło się już skończyło, bo to jest i dla ciała ból, i dla mózgu, i dla, znaczy dla myśli, dla tego wszystkiego, no to jest po prostu horror, to jest piekło. Na pewno osoba, która towarzyszy choremu, najlepiej, żeby zabezpieczyła głowę i położyła osobę na bok i dała się wyszaleć. I to jest wszystko i aż tyle, co może zrobić dla danej osoby. Kiedyś było takie przeświadczenie, że wsadzić jakiś patyk, tak, w usta, <laughs> coś takiego. Dać nam swobodnie potrząsać <laughs> rękami czy tam nogami, to zależy od typu napadu, tak? Po prostu musimy zrobić swoje. Naprawdę można żyć pełnią życia. Najlepiej otaczać się dobrymi ludźmi. Trochę stresu zalecam każdemu, bo to się przydaje w życiu. Bo życie nas uczy. Życie nas uczy. I to jest potrzebne. Tak myślę. <laughs> Myślę, że to jest potrzebne każdemu.